Dobra, tam to wideo mi ucięło, bo siadł mi telefon. Ale przez przypadek, znaczy nie się dzieje się przez przypadek w życiu, przechodziłam koło Spara, a akurat musiałam kupić sobie jeszcze coś do picia, a przy okazji jak zobaczyłam ceny w Sparze, to kupiłam też coś do jedzenia, bo ogólnie to jestem nauczona ze Słowenii, że Spar to jest najdroższy możliwy sklep w mieście, bo tam kupiłam raz jakąś wodę za 10 zł, zwykłą wodę niegazowaną, za jakieś 2 euro czy 2 coś euro. No, a tutaj się okazało, patrzę, jakiś taki chorwacki chleb, on jest taki pyszny, już go spróbowałam, i on tam za euro 19, no to tak razy 5, nie? I coś tam odjąć, no to powiedzmy około 5 zł, 5 coś. Potem kupiłam sobie salami, oczywiście standardowo <laughs> będę jechała na chlebie i salami. Salami kupiłam za też jak 1,19. Jeszcze jogurt naturalny za jakieś tam 80 centów i dwa radlerki. Jeden za 73 centy, drugi też jakoś tak, także mega tanio. No, znalazłam w ogóle <laughs> radlery owocowe w Chorwacji, wow, nieprawdopodobne. Jak ostatnio byliśmy na stopa, to był z tym problem, a że ja nie piję alkoholu, ale stwierdziłam, że dobra, kupię sobie takiego radlerka, bo trzeba poświętować. <laughs> One way ticket to Zagrzeb. <laughs> Wczoraj dotarłam, mimo niefajnych też historii, które mnie spotkały tutaj, bo właściwie mój plan tego spontanu, ten główny, kompletnie nie wypalił i się podziało złych rzeczy też, ale wokół się dzieje tyle fajnych, że chcę się na tym skupiać i się na tym skupiam. I idę sobie teraz te 7 kilometrów na ten Medvedgrad, czy jakoś tam, nieważne. <laughs> No. I będę sobie podziwiała widoczek. Fajnie, bo ja idę teraz w górki, nie? W ogóle w tych obcasach, także będą szpilki na chorwackim Giewoncie, spoko. No i ogólnie to jest tak, że ja idę sobie teraz pod górę, więc przynajmniej jest mi cieplej, ale w jakimś takim chorwackim McDonaldzie, nie prawdziwym McDonaldzie, tylko takim jakimś lokalnym fast foodzie, założyłam drugi sweter na siebie, bo bym tutaj nie przetrwała, bo jest jednak zimno. Wczoraj jak szłam do hosta, było tak ciepło, fajnie, ale się ochłodziło i pogoda taka nieszczególna. Jak już tam pisałam, że W Zagrzebiu nie ma nic szczególnego <laughs> na mieście, tak mi się przynajmniej wydaje, ale to też ta pogoda na pewno dużo zrobiła. No i właśnie pogoda była nieszczególna, ale Zagrzeb ma coś szczególnego w sobie i nie wiem, co to jest, <laughs> ale to coś jest, fajnie się tu czuję. A jest to dziwne, bo ja nie lubię stolic i nie lubię dużych miast, ale wydaje mi się, że jest trochę podobne do Lublany, tej w Słowenii, więc nie jest to taka Warszawa. Przynajmniej mam takie wrażenie, ja, subiektywne. No, zjadłam sobie wafle ryżowe z jakimś serkiem żółtym, topionym, bo kupiłam sobie w takim koło hosta, był też taki sklep, ale właśnie to on, to host mi powiedział, że tam jest SPAR, tam na tych górach i dolinach, lasach i jeszcze taki lokalny, a proszę tego lokalnego. Kurczę, kupiłam sobie puszkę Pepsi, żeby nie pić ciągle tylko tej wody jak koń, więc tak na lakszary zaszalałam. Kupiłam sobie do tego banana, <laughs> kupiłam do tego te wafle ryżowe i ten ser, bo to wszystko takie najtańsze, i zapłaciłam na polskie jakieś tam 16,50 zł. Także spokojnie. Więc ogólnie głupia byłam, że nie poszłam tego Spara. Jak teraz zobaczyłam, dorwałam to salami, ten chleb. Oczywiście wszystko <laughs> najtańsze, więc to też nie jest tak, że w tym Sparze takie ceny, nie? No, więc sobie zjadłam wafle ryżowe i ten ser żółty topiony na przypale. Akurat jak kończyłam jeść, to przyszedł pracownik tam do stolika, niedaleko mojego stolika, więc spoko. Więc udało mi się zjeść, udało mi się przebrać. No, udało mi się skorzystać za free z toalety na mieście. Udało mi się <laughs> przejechać już ze free od wczoraj trzema autobusami i dwoma tramwajami. <laughs> Także spoko, jeżdżę tu cały czas na gapę. Żyję nadzieją na <laughs> dalsze tripowe szczęście. Oczywiście nauczyłam się jeździć na gapę. Boję się paradoksalnie, o właśnie prawie się przewróciłam i skręciłam nogę w moich obcasach, ale spoko, <laughs> żyję, idę dalej. Oczywiście boję się jeździć na gapę paradoksalnie w Polsce bardziej niż w podróży. Ale nauczyłam się tak jeździć właśnie podczas tego naszego ostatniego dwumiesięcznego autostopa, że właśnie było tak, że myśmy tam jeździli i w Niemczech, i w Austrii, i w Czechach, i w Słowenii, w Chorwacji, gdzie się dało, gdzie nie trzeba było, gdzie były to jakieś takie prywatne busiki, gdzie nie trzeba było wtedy wsiadać do tego busa tak z pierwszymi drzwiami, nie? No to wszędzie za free. A ja się tak jeżdżę, nie? <laughs> Na tym przypale. <laughs> No, zobaczymy. Znaczy nie ma co zobaczymy, nie, nie. Będzie dobrze, będzie dobrze. Jak coś, to powiem, że jestem Polish poor girl. To działało w Czechach, <laughs> jak suszyliśmy pranie w parku. No i na linie między drzewami przyszła pani policjantka, coś tam mówiła.
I ogólnie wyszło tak, że ja powiedziałam, że jestem z Polski i od razu uśmiech, a spoko. W ogóle w Czechach jak byliśmy, to różnie, różnie właśnie jak gadaliśmy i ja mówiłam, że z Polski jestem, to zawsze było spoko. Dobra, ja kończę, bo ja się już tutaj pocę, bo ja to tak zawsze mam, że ja nie mam zerową kondycję, nie? A idę sobie jeszcze z tym plecakiem o moim, oczywiście mały co mały, ale coś tam już waży. No i właśnie lecę dalej. Zaczynają światełka, ale oczywiście ja tam idę w stronę światełek. O, widzę, że jakiś autobus jedzie, mogłam nim jechać, ale gogle mi o tym nie powiedziały, spoko, nie? No, ale tu dużo aut jeździ, nie? Może na chillu mogłabym złapać stopa, ale trochę nie chcę łapać stopa w tym wyglądzie. Więc sobie coś pomyśleli, chyba że zdejmę te buty, nie? Ja będę na boso stała, <laughs> to może pomyślą, że jestem, nie wiem, <laughs> jakimś, że jestem z jakiegoś kraju, gdzie wyznaje się buddyzm, albo islam, albo coś. I sobie, i nie wiem co. Nie, chciałam coś powiedzieć, ale to było strasznie głupie. Taki suchar sucharów, że grubo. Że w sensie, że pomylił mi się chodnik z kościołem, nie? Ale <laughs> dobra, ale to już musiałabym być naćpana. No, tak jak nasz kierowca, który wracał z Bośni. Jak jechaliśmy tego stopa do Splitu przez te 2 miesiące. Z Berlina do Splitu, tak. Tak sobie przyjechaliśmy, fajnie. Slow travel, slow life. I no, teraz właściwie <laughs> to jest taki początek tego, żeby się zacząć ogarniać już na dłuższego tripa, podróż na stopa. Więc ja sobie tutaj tak przyjechałam właściwie w ważnej misji. Misja się totalnie rozwaliła, ale spontan wypalił, spontan wypalił. Wsiadłam do samolotu. Mega się dzisiaj źle czułam. W sensie psycha, ale idę dalej <laughs> pod górę. No i tak okazuje się, że jednak to nie tylko autostop, że ogólnie podróże są moim niefarmakologicznym lekiem. Tylko że wydaje mi się, że muszę być co najmniej poza Polską, <laughs> że to musi być co najmniej taka odległość od Gdańska. No, także lecę dalej i będę wrzucała później ten filmik z mojego światełkowego widoku w tym zamku Medvedgrad. A w ogóle śmiesznie, bo on jest zamknięty, więc nie wiem, gdzie ja tam w ogóle wejdę, ale widziałam, że tam jakieś w ogóle koncerty nawet się odbywają. Więc nie wiem, co mnie tam czeka, ale <laughs> że jakiegoś włama zrobię, jak to ja. W Sparze jeszcze nie obczajałam śmietników, nie wiem, jak będę wracać, to może poczekam do zamknięcia, to coś tam obczaję, nie? Bo nie wiem, jak tam jest, może głupotę właściwie zrobiłam, że kupiłam to jedzenie, bo jeszcze by mi wafle z tym serem topionym z Starczyły, ale nieważne. No, więc Freedom Life, Freedom Travel <laughs> i Freedom Zagrzeb, YOLO.